Projekt przebudowy Śródmieścia ma służyć przede wszystkim pieszym i komunikacji publicznej. Ruch samochodowy chcemy, żeby był w centrum miasta maksymalnie ograniczony. Chcielibyśmy, żeby to było centrum przyjazne dla ludzi, niekoniecznie aż tak bardzo przyjazne dla samochodów. Mimo takiego założenia w ramach tego projektu budujemy dużą ilość parkingów. W tej chwili na przykład w rejonie cmentarza Piechnickiego powstaje duży parking. Mamy już w tej chwili zbudowaną konstrukcję. Dzięki temu, że tam będzie droga dojazdowa, a nie droga krajowa, tak jak do tej pory byliśmy w stanie wygospodarować miejsca dla kilkudziesięciu samochodów, które będą mogły w tamtym rejonie zaparkować. W rejonie cmentarza w tej chwili kończymy ostatnie kamienne warstwy konstrukcyjne drogi. Niedługo rozpoczną się tam roboty asfaltowe. Ulica Grunwaldzka zmieni swój przebieg. Nie będzie już w tamtym rejonie ulicą główną, lecz podporządkowaną do odcinka ulicy, która w tej chwili roboczo jest nazywana ulicą Nowokolejową, która będzie włączać się w odcinek między dużym rondem, przedłużeniem ulicy Królowej Jadwigi, a ulicą Kolejową i węzłem komunikacyjnym z trasą śródmiejską.
Brukarze podzieleni zostali na kilka ekip, jedni układają chodniki z wykorzystaniem granitowych płyt, a inni wykonują przebrukowania na drogach dojazdowych do skrzyżowań.
W Śródmieściu Jaworzna mamy w tej chwili praktycznie zakończone wszystkie prace związane z przebudową instalacji podziemnych. Poza skrzyżowaniem ulic Grunwaldzkiej i Mickiewicza już wszędzie mamy wykonane te zamierzenia, które były przewidziane w projekcie, a nawet troszkę więcej.
Pracę ekip brukarskich bacznie obserwują mieszkańcy, którzy zwracają uwagę, że w niektórych miejscach chodnik wydaje się być szerszy niż przed rozpoczęciem inwestycji.
Chodniki są dokładnie takiej samej szerokości jak były, ponieważ zachowaliśmy dotychczasową szerokość jezdni między krawężnikami, czyli osiem metrów. To, że chodniki wydają się szersze, wynika z tego, że one są po prostu równe i bardzo jasne. To jest tylko i wyłącznie złudzenie optyczne. Na rondzie przed Urzędem Miasta w tej chwili trwa jego zagospodarowanie. Akurat to jest rondo, które zdecydowaliśmy się już docelowo zagospodarować. W tej chwili jest to budowywane kamieniem, piaskowcem. Zostaną, zostanie wykonane podświetlenie, zagospodarowanie zielenią.
Podoba mi się, że nareszcie zrobią jakieś zmiany w Jaworznie. Bo takie dziadostwo było, jak było, to szkoda gadać.
I że co, teraz będzie lepiej?
Mnie się wydaje, że będzie lepiej. Tylko żeby to nie było, było bezkolizyjne. To byłoby naprawdę dobrze.
Tutaj w centrum właśnie wszystkie te zabiegi są po to, żeby pieszym ułatwić ruch, a nie samochodom. Czy to jest słuszne?
No bardzo słusznie, bo teraz ludzi przybyło, nie? Młodzieży jak najwięcej, a szkoły? To jest właśnie, i tu tych wypadków potem moc jest.
No. Tak to na razie jak widać to coś się robi, żeby to jeszcze podnieśli asfalt wyżej, przejścia pomalowali elegancko.
Co? A nic się nie zmieni, drogi panie. Nic się nie zmieni.
No oczekuję, że na pewno będzie to jednak coś fajnego, prawda? Więcej będzie miejsca do jeżdżenia, nie trzeba będzie naokoło objeżdżać, także podoba mi się. Po prostu jest bardzo ładnie, fajnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądało, jak się skończy.
Co ja myślę o tym? No trochę zamieszania jest na pewno, ale myślę, że będzie ładnie potem.
Mnie się podobają jak najbardziej. Podobają mi się z tego względu, że idziemy do przodu. Sieć dróg, magistrale, no muszą być obwodnica. Jeszcze, mm, jeszcze zobaczymy, bo to jeszcze nieskończone. No ale jak będzie skończone, to myślę, że będzie co podziwiać.
Wydaje mi się, że będzie właśnie więcej ludzi, tak jakoś.
To będzie sprzyjać i spacerom, miasto tak od, y, odświeży się.
Kiedy to się skończy, to na pewno będzie lepiej. Bo jednak te chodniki to no, były tragiczne dziury w nich, no także myślę, że będzie dobrze.
Podoba się i myślę, że chyba w większości społeczeństwu się podoba.
To ważne jest, że coś się dzieje, prawda? No, wydaje mi się, że każde e, działanie w kierunku rozbudowy będzie dobre. Wydaje mi się, że e, to, co ma na celu e, władze, to, co mają na celu władze miasta, e, ma ułatwić życie mieszkańcom, więc tak mi się wydaje.
Ja to bym najchętniej oczekiwała tego, żeby tutaj było bezpieczniej na pewno, wieczorem przejść. O.
Przed nami ostatnie półtora miesiąca robót na czwartym etapie projektu Miasto Twarzą do Autostrady, czyli przebudowy Śródmieścia. W tej chwili kończą się roboty związane z warstwami konstrukcyjnymi bitumicznymi. W ciągu najbliższych dwóch dni będą już wszędzie bitumy. W przyszłym tygodniu Budimex Dromex będzie na całym odcinku ulicy Grunwaldzkiej Kolejowej kończył warstwę ścieralną, czyli tą górną, najrówniejszą, najgładszą, po której będziemy się poruszać. Wczoraj zostały położone odcinki asfaltowe na starej ulicy Grunwaldzkiej w rejonie e, kina Złocień, byłego kina Złocień, oraz na skrzyżowaniu z ulicą Mickiewicza, czyli tam, gdzie musieliśmy mm, bardzo dużo robót wykonać związanych z przebudową sieci telekomunikacyjnych, a w rejonie Starego Złocienia po prostu przebudować cały tamten kawałek miasta, zbudować praktycznie od nowa drogę i parkingi, które będą służyć mieszkańcom Śródmieścia. No niestety to już ostatnie tygodnie tego luksusu, gdzie chodzimy środkiem ulicy Grunwaldzkiej. No w przyszłości będzie odbywał się tutaj ruch. Proszę mieć świadomość, że wylewany asfalt ma sto siedemdziesiąt stopni temperatury, można się poparzyć. Przed wylaniem asfaltu jest on skropiony specjalną masą bitumiczną, która jest w stanie zniszczyć obuwie, przykleić się. No nie mówiąc już o tym, że wchodząc z takiej mokrej masy bitumicznej na świeżo wykonany chodnik, Po prostu jesteśmy w stanie go uszkodzić, zabrudzić bitumem i to bardzo później trudno doczyścić. A chcielibyśmy, żeby te roboty wyglądały pod względem estetycznym jak najlepiej. Proszę Państwa, w tej chwili pracuje kilka brygad brukarskich, które wykonują i chodniki, i wjazdy do posesji. Także pracuje naraz siedemdziesiąt osób w różnych miejscach ulicy Grunwaldzkiej, ulicy Kolejowej i terenów przyległych, ponieważ tych robót brukarskich mamy tutaj jeszcze bardzo dużo, ale one będą świadczyły o końcowym efekcie. Zresztą brukarze będą musieli wrócić również w miejsca, do których nasz nadzór inwestorski ma zastrzeżenia co do jakości wykonywanych robót, także chciałbym zapewnić, że te roboty brukarskie będą naprawdę najwyższej jakości i to już dopilnujemy, żeby wykonawca żadnych niedoróbek i fuszerek nie zostawił po sobie. Już w tej chwili widać po zakończeniu większości robót brukarskich, że ten asfalt wcale nie jest taki wąski, jak to wydawało się wcześniej, a chodniki są rzeczywiście, sprawiają wrażenie, że są dużo wygodniejsze od tych, które były. No po prostu tamte, które mieliśmy, były bardzo zniszczone, w bardzo złym stanie. Są również na bieżąco wykonywane zieleńce wzdłuż całej drogi. Na dwudziestocentymetrowej warstwie humusu w tej chwili powstają trawniki. Będziemy sadzić pod koniec października, ponieważ to jest najwygodniejszy okres dla sadzenia dużych drzew. Będziemy sadzić klony i platany.
Zapytaliśmy mieszkańców, jak im się podoba nowy wygląd centrum tuż przed zakończeniem prac.
Jak się podoba panu ulica Grunwaldzka teraz?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tylko panie, żeby szybciej to posprzątali. Pierwszorzędnie.
Bardzo.
No, bardzo ładnie będzie. Pięknie.
Ja podziwiam pracę, szybką pracę, no i mamy horyzont zupełnie inny. Pochwalam tych, którzy się tym zajmują.
No, panowie, to jest niebo a ziemia. Przedtem to była taka duża wieś. Teraz możemy się jakoś zaliczać do jakiegoś miasta.
No, no świetnie, no super. No fajnie.
No bardzo dobrze.
Tak? Lepiej jest niż było?
Tak, tak, elegancko.
Powiem, że bardzo mi się podoba. Ładniej wygląda niż wcześniej. No i mam nadzieję, że pod koniec tych remontów wszystkich to już będzie jeszcze ładniej.
Bardzo pięknie, naprawdę tak jak w jakimś nowoczesnym mieście. Widzę, widzę te nowoczesne miasta, jak się przejeżdża, to widać, że coś się dzieje.
No ładna, ładna. To powinno być zrobione już dwadzieścia lat temu, a nie jak dopiero dorwali fundusze z Unii.
Proszę pana, jestem Jaworzakiem z krwi i kości i właśnie przyszedłem obejrzeć tą horyzont tego Jaworza nowego teraz. No, bardzo ładnie. No.
No, jeszcze nie ma tutaj ruchu.
No nie wiem, jak to się sprawdzi. No najważniejsze, żeby się to wszystko sprawdziło, żeby nie było jakichś korków. No myślę, że tak na pierwszy rzut oka, no ładnie jest wykonana. No.
No na razie tak, póki jeszcze nie jest zniszczona i, i chuligaństwo, te barierki, wszystko, to mi się podoba, ale co będzie dalej, nie wiadomo, jest przestronnie, fajnie.
Mówiąc szczerze, no to jest, na razie jest fajnie, ale jak to się sprawdzi po prostu, jak, jak, jak to będzie po prostu użytkowane, nie? Potem. Nie? Na razie, na razie wizualnie jest ładnie.
Nie wiem, jeszcze póki co remonty trwają, no dla mnie to jest jeszcze utrudnienie, nie mogę dać do Urzędu Miasta. Niech się jak najszybciej skończy, na razie dać pozytywne efekty tej całej przebudowy, myślę, że będzie wszystko w porządku.
Czy spełnia to Pana oczekiwania?
No, oczywiście, jak najbardziej.
No wiem, czy oczekiwałam, ale bardzo ładne rozwiązanie.
Ja jestem zadowolona.
No jest inaczej, jest ładniej, lepiej, podoba mi się.
A jaki by Pan wymienił tu plusy jeszcze po tym remoncie?
No plusy, no plusy, no, no nie wiem, no plusy, no jest to zrobione dość dokładnie i ładnie. Będziemy się czuć naprawdę jakoś fajnie.
Przede wszystkim ścieżki rowerowe są, bo tam oznakowane są, zabezpieczenie na drogach. Co prawda te łańcuchy, ale różne są przeszkody, że ludzie chodzą, gdzie im się podoba. No poza tym trwałość tego, to też jest te wykładziny strzegomski granit, to jest trwała rzecz. No i kto przyjeżdża do Jaworzna, a nie był długo, to jest zachwycony.
Trudno mi powiedzieć, że także myślę, że tu będzie chociaż estetyka Jaworzna, będzie ładniej to wszystko wyglądać. Mam nadzieję, że, że jeździć też będzie nam dużo lepiej.
W tej chwili tak nie mogę nic powiedzieć. No. W każdym razie bardzo ładnie jest.
No plusy, no wiem, no bardziej przejrzyście będzie, czy jak tam, no.
No przejrzyście jest, więcej zieleni, wszystkich takich. Bardzo mi się podoba.
No plusy, no jest przestrzeń, jeszcze trochę zieleni, bo to widać jest jeszcze nie, nie, nie uaktualnione to według ten, ale projektu, ale uważam, że powinno być pięknie.
No, że będzie wreszcie to wyglądało jak trzeba. Chodniki, tylko nie wiadomo jak to będzie, wie pan, spełni mróz, jak będzie się to... Nie będzie się czasem ludzie tacy starsi jak ja ślizgali. Nie wiadomo, czy to w zimie zda egzamin.
Oj, plusy, wie pan, dopiero na tą nową drogę dziś przyszedł początkująco. No, plusy dopiero muszą w trakcie tego wykończenia uzupełniać, żeby to było udoskonalone tymi jazdami, samochodami dla pieszych, dla ludzi, żeby to było bezpieczniejsze. No.
Plusy, no, że jest wszystko odnowione. <laughs> Minusy, tak jak pan mówi, zależy jak się wszystko sprawdzi. No, na razie jest, mi się wydaje, że to będzie trochę za ciasno wszystko, no ale No nie wiem, no nie, trudno powiedzieć, no. Ładnie jest.
A te rozwiązania takie komunikacyjne, że przystanki rzeczywiście będą po dwóch stronach centrum, czy to jest dobre rozwiązanie według Pani?
Wydaje mi się, że nie za bardzo, no ale zobaczymy, jak to będzie, jak już będą otwarte te przystanki.
Mało jeżdżę autobusami, także nawet nie wiem <laughs> dokładnie, gdzie przystanki są, ale nie wiem, mnie by to nie przeszkadzało.
Myślę, że dobre.
No tego nie wiem, bo najrzadziej korzystam komunikacją miejską. Mam nadzieję, że dobry. Myślę, że to się wszystko okaże.
Wreszcie skończyły się te uciążliwości rozkopu.
No trochę, trochę się poprawiło, także w tej chwili nie ma żadnych obciążeń, także no jako tako przez Jaworzno się przejechać da.
To były duże utrudnienia, ale będzie fajnie, będzie super. No.
A proszę powiedzieć, jak te inne części miasta, czy one też będą tak ładnie wyglądać, czy to na razie jest...
No, no, gdy dostaniemy tych pieniążków z tej Unii więcej, to może i prezydent rzuci groszem i zrobi jak się należy. No bo jednak tu samochodów przybywa, parkingi trzeba by, żeby zrobić, bo tu się objedzie miasto ze trzy razy i się nie stanie samochodem, bo nie ma gdzie. No, parkingi tu, tam, no. Idzie to w dobrym kierunku, jak się mylę.
Zmieniło się na lepsze, czy...
No wie pan co, jeszcze nie jest całkiem w ruchu, no ale powinno być na lepsze. Czyli robimy zawsze, żeby lepiej było, a nie gorzej, żeby było. No, tak czy nie tak? No, no to... No, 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 dziękuję, no.